To zaczęłam wynosić już na dwór. Klorozja. Duranta. Udało mi się zaszczepić. <clears throat> Pościnałam końcóweczki i puściła korzonki. Eskulenta jadalna. Tego nie trzeba przedstawiać Maureli. Mamy Atia Black z nasionka. Palczycha się wybudza. Sarian. Bidna taka. Musiałam pościnać 3 liście, bo ją przędziorek męczy. Oj, tato Fortunei. Zobaczcie, ile ma tego potomstwa. Będzie trzeba dzielić. Basiok. Tu z nasionka wysiałam sobie Pondracea. Zobaczymy, jak zakwitnie. W tym roku może nie zakwitnie. Zobaczymy. Liliowce z nasion. Koci pazur. To jest jednoroczne pnącze. Kukurydza. Widać już w środku ma włoski, to chyba zakwitnie. Reszta nasion pójdzie do gruntu. No i tu moje potomstwa. Żadna mi nie padła. Ani jedna. Xanthosoma. Bordora. Ta to taka uparta. Noble Gigante. Pozdrawiam, Agatko. <laughs> Naprawdę ona nie chce rosnąć. Kalię posadzałam sobie. Majto zaczyna się wybudzać. Jest jedna doniczka, tu druga. Ta idzie już do koleżanki. Ripple. Tchaj, niby tchaj. Mamuśka jest jeszcze w domu. A tu jest młoda sadzonka pobrana. Black Magic. Tu córeczka Black Magic. Lawa. Kolorów jeszcze nie ma. Strasznie mi przędziorki atakowały, poniszczyły mi tak rośliny, ale wszystko się wybudza. Blue Hawaii. Dzisiaj rozdzieliłam sobie dwie młode sadzonki, wzięłam od niej. Też dopiero widać, że się wybudza. Kaliodora.
Nancjana przesadzana, zielona. Tu mamy tą gigantea, tą inną, mniejszą. Też zaczyna, zobaczcie, ile tego puszczę w środku. Będę dzieliła sadzonki, jak będą szły do gruntu. Teraz nie mam ochoty wysadzać nowych donic, wynosić, wnosić. Pomarańczka do gruntu pójdzie. Tu mam z nasionka posiane. To się nazywa posparnica japońska. Myślałam, że zakwitnie, ale niestety idą liście. To na 2018 rok wysiana. Akant. Dzisiaj pierwszy raz wyniesiony, trochę mdleje. Pościągane. No i basiok. Reszta egzotyków jeszcze w domu. Także cieszę się, że żadna roślinka mi nie padła. Wybudzają się. Jedynie, to mówię, lekko podgniła tam jedna, ale uratowana. No, Tigera jednego załatwiłam. Muszę sobie kupić. Także z egzotyków padła mi tylko jedna roślina, ale to dlatego, że chciałam go podpędzić i go przelałam. Cześć Wam!